Siema, tu Johnny Reb. Słuchajcie, <laughs> nagrałem z godzinę temu prawie piętnastominutowego vloga, takiego, no powiedzmy redpillowo-promęskiego i powiem wam szczerze, nie wrzucam go. Nie wrzucam, bo po tam pobieżnym przejrzeniu znowu walla na Facebooku, yy, gdzie po prostu w, nie wiem dlaczego mi się pojawiają jakieś babskie portale, gdzie po prostu każdy codziennie musi wrzucić jakiś gówno artykulik na temat po prostu, słuchajcie, no wylewania po, kubła pomyj na mężczyzn, jacy to my jesteśmy źli, niedobrzy, jacy my to powinniśmy być, jacy nie powinniśmy być. Tak, kiedy my, jeśli cokolwiek powiemy krytycznego na temat, powiedzmy, pewnego uśrednionego <clears throat> sytuacji kobiet, no to od razu jesteśmy nazywani jakimiś keksistami, mizoginami, incelami w ogóle i tak dalej, że w ogóle nie mamy prawa się wypowiadać na ten temat. I w... Słuchajcie, ulewa mi się, powiem szczerze, yy, to musi po prostu ten, walnąć. No niestety, no, no rzeczywistość, rzeczywistość po prostu musi zwyciężyć, no bo jest jak jest, no to wszystko, ten cały świat, ten cała cywilizacja, to wszystko trzyma się tylko i wyłącznie na naszej ciężkiej charówce, a szanowne, silne i niezależne są wiecznie niezadowolone i nigdy nie będą zadowolone, czy będziemy robić tak, czy inaczej, więc to po prostu musi, no to się musi rozwalić, no. Dlatego, moi drodzy, raczej może skupmy się na tym, <laughs> że no to nie powstrzymamy tego, tego upadku, tak? To po prostu musi paść i najzwyczajniej w świecie musimy się na to przygotować mentalnie, fizycznie, finansowo, prepersko, umiejętnościowo i chyba raczej w tym kierunku będziemy zmierzać, bo to no, takie gadanie, że, że tam pokazywanie palcem. No na, w tym vlogu był jakiś tam ten, no wypowiadałem się na temat, nie wiem, kolejnego jakiegoś rozwodu gwiazd, tak, że tam e, rozwodzi się, e, czy tam pozew rozwodowy dostał pan Sylwester Stallone od swojej panci po dwudziestu pięciu latach i ona będzie oczywiście walczyć o połowę majątku, tak, do której się prawdopodobnie niewiele przyłożyła. Eee, I oczywiście za odszkodowanie jeszcze jakieś, za, za, za zmarnowane pół życia. No dajcie spokój, no to po prostu ręce opadają, no w ogóle szkoda, szkoda nerwów, żeby się tym zajmować, także myślę, to, to ci, którzy mnie oglądają, trudno, najwyżej przestaniecie mnie oglądać, ale ja już mam dosyć, słuchajcie, to, to po prostu szkoda nerwów, trzeba się skupić na, na, na sprawach przygotowania jakichś siebie i żeby przetrwać te ciężkie czasy, które, które nadchodzą i które nam de facto Ten całe demosocjalne zachodnioatlantyckie państwo zafundowało, jakieś rozdawnictwo, jakiś ginocentryzm, po prostu wykorzystywanie mężczyzn i po prostu ciągłe żądania i więcej, i więcej, i więcej. Dajcie spokój, no. Żygać się chce. W związku z czym, tak jak mówię, trochę mi się dzisiaj ulało już i, i ten, i, i raczej się skupmy na tym, żeby, żeby nam było dobrze, a i żebyśmy przetrwali ten, ten, to załamanie, które nadchodzi. I tyle, moi drodzy. Szkoda po prostu zdrowia. Zatem, kto lubi słuchać moich vlogów, to byłbym wdzięczny za łapkę w górę. Komentujcie w komentarzach, bo to sól tego kanału. Dajcie znać, czy w komentarzach, czy dalej będziecie oglądać i subskrybować ten kanał, jeśli nieco proporcje tematów się zmienią. Pewnie Red Pilla i takich spraw, powiedzmy, społeczno-politycznych nie będę całkowicie odpuszczał, ale proporcje się pewnie zmienią. To dajcie mi znać, co na ten temat sądzicie. Ech, no i cóż, kto jeszcze nie subskrybuje, to chętnie zalecam do subskrypcji. I cóż, moi drodzy, tym e, pesymistycznym akcentem nara.